Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj piękna pogoda, złota polska jesień, czyli deszcz, wiatr, dwa stopnie na plusie i tak cały dzień. Co zrobić? Ale w końcu się wywlokłem spod pierzyny. Najpierw to oczywiście rano się wywlokłem, ale o, takie coś tutaj mam dla ptaków. To zaraz im to rozmontujemy. Dobra, jakoś ustawimy kamerę, może damy trochę niżej. Ciekawe, co tam jest. Dobra, nie obali się? Chyba nie. Trochę tu jest mokro, ale nie jakoś bardzo. Ja wyciągam z tych, z tych takich o saszetek, bo, bo widziałem trochę zdjęć, że ptaki potrafią się w to zaplątać i może im się stać krzywda. No ja mam gdzie wysypać, to nie jest mi to jakoś potrzebne specjalnie. I tak o, no i muszę jeszcze jajka zebrać, bo zapowiadają przymrozek. Nie dość, że przymrozek, to śnieg. I co zrobić, no? Bo tak to jak na mrozie się zostawi, to popękać mogą, no wiadomo, no nie za dobrze. Trzeba jakieś lepsze warunki je umieścić. No i szkoda, żeby się zmarnowały takie dobre swojskie jajka. Dobra, dużo orzechów, trochę słonecznika jeszcze mają, te kule posprzątać i możemy lecieć dalej. Zobaczymy, czy coś tutaj przyleci. Kurka chodzi, muszę tu posprzątać, ale to jak wyzdrowieje, lecimy po jajka. Czarna z pisklakami już tutaj się coraz bardziej kręci. Do tej budki zagląda. O, a biała teraz do tamtej się przeniosła. Mam nadzieję, że niedługo się przeniosą do kurnika. O, ile jajek. No, chcą mi pomóc kury w wyzdrowieniu. Perełka nie bardzo chce mi pomóc, bo wyobraźcie sobie, całe masło mi zjadła. Zostawiłem na stole, żeby odtajało. Przychodzę do kuchni, a tu masła nie ma. No i co zrobić? Się kupi następne, jak się kiedyś będzie w sklepie. No bo taki minus jest mieszkania na odludziu, że przecież tutaj sobie nie zamówię. Nie zamówię sobie tutaj zakupów do domu. No. Trochę przezdrowieję. Ile tutaj też jest parę tych jajek. Tutaj to ciężko się dostać. Ale dobra, trzy wyjęte. Można lecieć po następne, bo widziałem, że w środku się też coś niosą. Taki nieskładny dzisiaj będzie ten gniot. Wiadomo, krzywulec jest. No tutaj się ładnie niosą. Tutaj chyba potem jak składałem film bodajże, to widziałem, że już wczoraj tutaj były chyba dwa jajka. Także do dzisiejszego wyniku nie będziemy liczyć. Trochę tutaj nabombały.
No ale to tak jest, jak się jajek nie zbierze co dzień, to zaraz, zaraz nabombają. Jeszcze sprawdzę, czy w tym nie ma gnieździa, ale skąd kaczki tutaj notorycznie wchodzą, to słabo się niosą. O, malutka i ta szara kurka. Może ty, malutka, się już niesiesz, co? Nie wiadomo. Wygrzane to jest w środku, ale jajek nie widzę. Dobra, można zanieść. A ja jeszcze muszę, o, Edziu na chwilę przymknięty. Zaraz go puścimy. Tak to w domu siedział długo. Ale już piszczał, piszczał, to go puściłem. Dobra, to chowamy i po drewno trzeba iść do kominka, bo już mi się skończyło w domu. Kominek już zaszedł. Ta szyba się ciemna zrobiła, jakieś dużego kloca wrzucę, to się będzie długo paliło. No i dobra, się rozpali. A w domu to już ciepło dosyć. Edziu też już w chałupie. O, włożyłem tak kamerę, lecę do domu. Zobaczymy, czy to będzie działało, że ja z domu będę gadał, a kamera będzie w karmniku. Ja już jestem w chałupie, o, widzę, że ptaki już przylatują, ale nie są bardzo zainteresowane tą nową karmą. Może z czasem się zmrowią i do nowej. Tam mają resztkę jeszcze tego słonecznika. A ja korzystając z okazji, że nic dzisiaj nie robię, nie ma pogody, to podpowiadam na trochę waszych pytań. W pierwszej kolejności dziękuję za wszystkie komentarze, żebym szybko wrócił do zdrowia. O, jak tyle ludzi mi dobrze życzy, to na pewno wrócę. Wiecie, to nic poważnego, taka tam infekcja jakaś zwykła czy przeziębienie. No ale co zrobić? Swoje trzeba w domu odsiedzieć, bo bardzo niedobrze jest przeziębić przeziębienie. O, ten ptaszek, co tam podleciał, to jest ta nie bogatka, tylko jakoś tak inaczej się nazywa. Ona ładna jest, taka jakby niebieskawe kolory ma. Teraz to już bogatka. No, to bardzo dziękuję za te wszystkie życzenia i na pewno, na pewno tam z dnia na dzień będzie lepiej. To takie jesienna, jesienna infekcja, no co zrobić? Raz w roku trzeba parę dni przechorować. No przynajmniej ja tak mam. Ostatni raz to chyba z półtora roku temu byłem tak trochę mocniej przeziębiony, nie liczę jakichś takich drobnych rzeczy. Dużo osób też pisało o tym nowym mikrofonie. Się tam pytało, jaki to jest. To jest ten D J I Basic, jakoś tak on się chyba nazywa. O, na kamerę usiadł ptaszek i prawie wywalił. D J I chyba dobry jest głos. Ja jeszcze nic w ustawieniach nie grzebałem, nic nie robiłem, po prostu podłączyłem i jest. I chyba się sprawdza. No zobaczymy, czy teraz głos się nagrywa, jak ja siedzę w chałupie, ale w sumie do kamery nie ma daleko, to powinien być tyle, że przez ściany, czy tam przez, przez szybę musi ten sygnał przelecieć. Ale się zmrowiło teraz tych ptaków. Tak, z mikrofonu jestem zadowolony i dużo możliwości daję już sobie, myślę pomału, jak to będzie można wykorzystywać, no ale będzie dużo ułatwienie, że dwie ręce będę mógł mieć wolne i coś robić, nagrywać z jakiejś perspektywy, bo, no bo tak to musiałem mieć bardzo blisko twarzy yy, kamerę, żeby cokolwiek było słychać z oddali, to już nie było tak dobrze. A niestety dźwięk jest ważny, no ja widzę po sobie, jak oglądam jakieś inne kanały, to jeżeli dźwięk jest nieczytelny, jakiś zepsuty, no to najczęściej zmieniam film, bo, bo ciężko się to wtedy ogląda. A teraz powinno być dobrze, oby tak było. Tak się też zastanawiałem ostatnio nad takie plusy i minusy życia na odludziu, szczególnie w samotności. No plusów jest bardzo dużo, często was, wam mówię na moich filmach, ale jak przychodzi właśnie taki czas, jakieś o, przeziębienie albo odpukać, nie wiem, samochód się zepsuje czy coś, no to wtedy wychodzą minusy, no na przykład tu nic się nie da, znowu ptak usiadł na tej kamerze, no zaraz ją obali. Na przykład no tu nic nie można zamówić, nic tu nie dowozi, czy nawet obiad jakiś, jak się o tak nie chce nic robić, się leży pod pierzyną cały dzień, to by się zamówiło, a tutaj to praktycznie nic nie dowozi. Może jedna jakaś pizzeria i chyba ten dowóz jest całkiem, całkiem drogi na tych pysznych, czy Pizza Portal, tam nawet już nie wiem jakie są teraz używane, bo jak patrzyłem na ten adres, to było zero, zero restauracji. W mieście to jeszcze można i zakupy sobie zamówić, no tutaj trzeba po wszystko jechać, za rogiem nie ma żabki. Czy nawet o, do paczkomatu, paczkę mam do odebrania, no to też pięć kilometrów i chyba jutro albo dzisiaj wieczorem, ale już mi się nie chce. Jutro będę musiał rano pojechać, bo termin mi minie na ten odbiór paczki. No, no takie są plusy i minusy. Także minusy wychodzą zwykle wtedy, jak coś tak nie idzie swoim zwykłym torem, bo jak wszystko jest normalnie, jak należy, to, to wtedy te minusy gdzieś nikną. Tak przeglądam komentarze pod ostatnim filmem i widzę, że sporo osób pisze, że też teraz jest przeziębiony. No taki okres, przyszły zimniejsze dni, ciągle pada, mokro wieje. No to dużo osób teraz choruje. Pamiętam, że jak się chodziło jeszcze do szkoły, to w listopadzie czy tam w grudniu to bywały nawet takie dni, że ponad pół klasy nie przychodziło do, do szkoły, bo jakieś grypy, nie grypy. Co zrobić? Aby do wiosny, aby do wiosny. Ja już to odliczam, no bym powiedział dni, ale tych dni to za dużo, raczej tygodnie. Aby do marca, już w marcu powinny być pierwsze takie przyjemne dni. To są jedne z najlepszych dni w roku, jak jest, wiecie, tak pierwsze te ciepłe dni, że można już kurtki nie wziąć gdzieś tam w marcu, słoneczko, wszystko budzi się do życia. Ale jeszcze trzeba parę miesięcy poczekać.
O, teraz widzę w komentarzach, że tamta sikorka to modraszka. Ta taka ładna. No i bardzo ładne są oczywiście. Ubogie, no ale to tak po znajomości z nimi muszę tak wspomnieć o nich. Ale szczęście, że ta kamera nie spadła, bo widzę, że dużo nie brakowało. O, a zmokła? Nie, jakoś bardzo. Myślę, że myślę, że nic jej nie będzie. Przepraszam od razu, że taki gniot, wiecie. No co tu dużo mówić, trochę byle jaki, ale no. Takie dni też muszą być, jak się nagrywa daily, no to nie zawsze jest się w pełni dyspozycji, no i w pełni sił. Dzisiaj takie dni. Idę się dalej kurować, wam już nie zawracam gitary na dzisiaj. Do zobaczenia, mam nadzieję, jutro. No oby, oby, oby zdrowie dopisało, to się widzimy jutro, a oby wyjść z tego dziadostwa, chociaż jest już coraz lepiej, to, to na dniach wrócą normalne gnioty, bo ja już nie mogę na to patrzeć, jakie tutaj się dziadostwo robi. No. Karmnik zrobiony, a tutaj taki bałagan, że szkoda mówić. No ale dobra, ja się chowam, deszcz pada, mokro, zimno, wieje. Jeszcze tylko wylecę potem pozamykać, ale już pewnie nie będę was tym zanudzał. No chyba że ktoś mi do lasu ucieknie, oby nie. Odpukać, Edziu, odpukać, odpukać. Żeby nic tu nie uciekło. Lecimy do domu, Edziu, chodź, mokro.